Nazywam się Iwona Milintowicz i pracuję w Centrum Unlock jako pedagog specjalny. Posiadam kwalifikacje do pracy z osobami w spektrum autyzmu. Mam uprawnienia diagnostyczne w zakresie K O R P, diagnozy przyczyn niepowodzeń szkolnych uczniów, diagnozy rozwoju psychomotorycznego oraz gotowości szkolnej. Pracuję również w zespole szkół Unlock. W naszym centrum diagnoza przeznaczona jest do oceny rozwoju dziecka. Pozwala ustalić, czy nasz podopieczny rozwija się harmonijnie do danego przedziału wiekowego. Ten rodzaj diagnozy ma wartość wspierającą do metody Unlock. Pozwala nam precyzyjnie podejść do diagnozy różnicowej, która jest mocno skoncentrowana w naszym podejściu. W procesie diagnostycznym rozpoznajemy, jak dane dziecko postrzega świat. Dzięki temu lepiej je rozumiemy i sprawniej możemy dobrać indywidualną terapię. Po postawieniu diagnozy wspólnie z rodzicami pracujemy nad planem działania, wskazujemy najlepsze kierunki terapeutyczne oraz zajęcia wspomagające cały proces. Naszym celem jest skutecznie pomóc dziecku w codziennym funkcjonowaniu.